Siemanko grubaski, witam was na Grubym C S G O Skinsie, oczywiście kod gruby. O jak kurwa gruby C S G O Skins, to jest i kod gruby. Słuchajcie, do wygrania też z kodem gruby takie skinki, sześć sztuk. Ja ostatnio w ogóle liczyłem, że... Znaczy liczyłem, tak sobie pomyślałem, że mówię kurde, liczyłem ile tutaj jest do wygrania, ale zapomniałem uwzględnić tego, że Glock Brass, jak go tu wrzucałem, kosztował czterysta jedenaście złotych, a jak go wrzuciłem w tamtym tygodniu drugi raz, to kosztuje już tysiąc sto. Pojebane, co? Yy, także jest trochę więcej niż tu widać. No, ale to, że tak powiem, na marginesie. Słuchajcie, o, myślałem, że Freecase'a otworzymy, ale nie tym razem. Słuchajcie, oczywiście będzie konkursik, będą dwa keywordy, które musicie wpisać w komentarzu, wtedy bierzecie udział w losowaniu na skinki u mnie, jak zwykle co cztery odcinki losujemy. Jeżeli macie problem z filmami, nie widzicie filmów, które, które, które ja wrzucam, zmieńcie sobie region na YouTubie na U S A na przykład, albo na jakikolwiek inny. Nie wpłynie wam to na algorytm dobierania filmów, a będziecie mogli oglądać sobie filmy nie tylko u mnie, bo nie tylko mi niestety YouTube filmy blokuje, ale też innym twórcom z branży, czy też spoza też się zdarza, więc no kurde, dodawaj boty, ziomek. Jeżeli będziecie mieli problem ze zmianą regionu na YouTubie, jak chcecie, nie ma problemu, mogę wam w tym pomóc, nagram jakiś tutorial albo coś, ale myślę, że myślę, że sobie dacie radę. Aczkolwiek jakby była potrzeba, dajcie znać. Może tutaj taką startową bitwę, że tak powiem, weźmiemy. O kurde, dwa czerwone przeleciały. W tej bitwie to by oddało. No ale tu na razie bez szału. O, czyżby mi to coś tam dało? No nie tyle. Dwa złote zbrakło, ale bez szału ta bitewka. Dobra, tu widzę jakiś opór. Co tu jest? Jester Indirect, Medium Case Indirect, yy, kurwa Indirect, yy, Jester. Uuu, tu Decimator ziomkowi siadł. A, ale to jest underdog w ogóle, no to git. Uuu, player two. No i klasa. No i klasa, no i ten player two nam kurde zrobił bitewkę. Co my tu mamy dalej? O, to już mi się podobało bardziej zdecydowanie. To są nie, to są procentówki, które już w sumie były. A może procentówkiem sobie pootwierał znowu? Ty, tu jakaś taka droga bitwa. Tu to jest Silent Strike, ale to jest zwykły, kurde, no w buście by lepiej oddał, ale tam widziałem już rękawice przeleciały. I mamy Vaporwave'a i Chocolate Case'a, okej. O, ten Kajman nam tutaj... Uuu, drugi Kajman, oby... Uuu, Factory New! No i to jest klasunia. No i to się kurwa to jest właśnie to, kurwa, aż mi słów zbrakło. Bo ja jestem chamem niewycho- niewychowanym, ja zamiast normalnego słowa fajnie, super, elegancko używam kurwa. No ale To ja mam półtora zwrotu z bitwy, także kurde. Nie wiem, czy jest tu więcej słów, żeby to skomentować. Dalej szukam czegoś, co tutaj ludzie mi wymyślą, żeby sobie coś tam zagrać, ale z tego co widzę dalej ludzie nie myślą, więc ja stworzę swoją bitwę. Swoją bitwę ze skrzynek, które na ostatnio na odcinku testowaliśmy. Jak nie widzieliście, to sprawdźcie. Gdzie? O, może bez Jestera mi będzie łatwiej znaleźć, zdecydowanie będzie mi łatwiej znaleźć. To pierwsza była skrzynka, która mi tak siadła, to był Plug Case. Damy sobie, no tak bez przesady, trzy. Trzy plagi i drugą skrzynką, która tak siadała. Striking Ninja też była fajna, ale któraś skrzynka mi tutaj siadła tak dosyć mocno. I ona była na pewno droższa od, od Plaga, ale czy to był Steampunk? Striking Ninja też testowałem, ale nie kojarzę, żeby to był jakiś dobry drop. Chyba że to była ta, a ja tego nie pamiętam. Właśnie miałem Ninja Case'a jeszcze sprawdzić. Dobra, wrzucimy sobie dwa te Striking Ninja i zobaczymy, co one pokażą, bo powiem szczerze, że nie pamiętam. Nie wiem, czy sobie nie zrobię przerwy i nie spojrzę w ten wczorajszy odcinek. Kurde, już zdążyłem zapomnieć. Niedobrze. Jezu, ile tam noży przeleciało na początku. To to by było akurat mocne. Kurwa mać, no tak blisko, a tak daleko. Co? Ile te czerwone kurwa są warte teraz? Ja pierdolę. Nie no, koniec świata. Nie no, jeszcze rękawice. Kurwa, dobra bitwa w chuj. Dobra bitwa w chuj, tylko że niedobrze się dla mnie skończyła. Ale powiem wam, że ta plaga kurwa dalej pokazuje tu pazura. To trzeba, to trzeba, o, zrobić tak, wjebać się oporowo, że tak powiem, i teraz to wygrać, nie? Tutaj jak ja to wygram, to będzie naprawdę grubo. To będzie kurwa tak grubo, że ja pierdolę. Otyłość trzeciego stopnia. No, pierwsza skrzynka nie jest wcale tak gruba. Oj, tutaj już lepiej. Kurde, jakie te bizony są oporowe. No nie, no żeby się raz wcześniej zatrzymało, no. No, lepiej, lepiej. Lepiej, ale mogłoby być kurwa jeszcze lepiej. No, lipa na razie. Słaby drop, kurde, ta bitwa jakoś się nie udała. O, jeszcze rękawice, kurwa. No, ale słabe. Ile? czterysta dwadzieścia tysięcy punktów, ja pierdolę. Dobra, no i kurwa i jestem w dupę na tej bitwie. Dobra, jeszcze raz. Kurwa, to nie może tak być, że jest taki chujowy drop. Ja w to nie wierzę. Dawaj, boti samu i jedziemy z kurwami. Widzowie, pierwszy keyword to będzie potwór. Potwór to jest pierwszy keyword, potwór, taki co straszy, potwór. Zapiszcie w komentarzu, czekajcie na drugi keyword, jak wpiszecie dwa. Bierzecie udział w losowanku. Zdaje się, że pojutrze będzie, jutro albo pojutrze będzie losowanko już, wyniki w sensie. Uuu, uuu, o kurwa, o ja pierdolę. No to chuj, no to kurwa pograne, nie? Ile mi zostało? Dwa i pół koła, no ja się kurwa zaraz wyzeruję tymi plagami.
No dobrze idą, tylko kurwa nie mi. Dobra, jeszcze raz. Pięć stów mi zostało. No nie, dobra, nie, nie bota Isamu losowego. Kurwa, no i bot Isamu się wylosował. Ajajaj. Ja nawet jak bota wybieram, to gambluję. Tak jest. O kurwa. No to nieźle. O, Bizonik, ale wolałbym tego pięć siedem. Skurwysyn teraz tyle jest warty. Ej, no nie, no czemu to... Ej, dobra, kurwa. No nie, no dobra, dobra, słabe stany są, słabe stany są, jeszcze jest szansa. Kurwa mać, no. A żeż w mordę jebany, kurwa, tego underdoga zaklikłem, no. Kurwa mać. Nie podoba mi się to. Ajajajajaj. Niemiło, niemiło tutaj ze strony Skinsa. Kurwa, dobra, od kutka. Procent wpisujemy. Kurwa, no dzisiaj plaga tu mnie tylko zachęciła i, i mnie wydymała, kurwa, bez wazeliny. Bo wazelina droga. Dobra, walimy tutaj all-in tak zwany. Moje zaimki all-in. U, nawet mamy tutaj ziomala do bitwy, git. Oho, mamy kałaszka już, fajnie. Mm, pięćset pięćdziesiąt? Spoko, spoko. Nie wiedziałem, że on tyle. Kurwa, no to miała być skrzynka z nożami, kurwa, a nie z kałachami. Gdzie jest, kurwa, ten Crimson? Do chuja wafla. Ty, no bo kurwa, no nie, no nawet remisu nie ma. Jakie gówno, kurwa, ale mnie to dzisiaj dyma. No nie ma chuja, no. No dzisiaj, kurwa, no, no nic się nie uda, no. No nic, no nie ma, kurwa, opcji. No nie zrobię nic. Ja pierdolę, no. Myślałem, że kurwa cokolwiek. A tu chuj. O, jeszcze mi się... Dobra, to sobie otworzę tutaj coś przynajmniej. Dobra, gdzie jest ta plaga? Daj to, kurwa, w buście otworzyć. Może teraz od kutka. Chuja tam od kutka. Nuclear Garden. O, lipa. Dobra, widzowie, no co ja wam mogę powiedzieć? O, jeszcze tu się trzy złote zapodziało. Z kodem gruby takie rzeczy są. Takie rzeczy do wygrania. Drugiego keyworda nie ma, więc zapiszcie tego, tylko tego pierwszego w komentarzu i bierzecie udział w losowaniu oczywiście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Powodzenia wam życzę tutaj na Skinsie i nie tylko. Pozdro, elo.